14 słynne kościoły, które oszukują miliony z półwartościami, czy też to robią? Czy słyszałeś, że ktoś mówi, że każdy kościół jest dobry, lub że wszyscy pasterze uczą tego samego? Tak, to nie jest całkiem. Tak jak jest piekarnia, która sprzedaje chleb z smakiem kartonu i mechanika, który wymienia niewłaściwy kawałek w twoim samochodzie, jest też kościół, który uczy tylko połowę prawdy, a nawet przebrany. Co gorsza, często nawet nie zauważamy, ponieważ jest owinięty piękną muzyką, ekscytującą mową lub obietnicami cudów. Ten tekst pokaże 14 słynnych kościołów, niektórzy wiedzą, niektórzy nawet nie wyobrażają sobie, że w taki czy inny sposób zniekształca biblijne lub wymyślne zasady, które nie istnieją. Nie chodzi o to, aby nikogo osądzać, ale abyś otworzył oko i porównać to, co słyszą w twoim kościele z tym, co naprawdę jest napisane w Biblii. W końcu, jeśli lekarz przepisuje niewłaściwy lek, możesz zachorować. Jeśli pastor uczy błędu, może to zaszkodzić twojej wiary i to jest jeszcze poważniejsze. Chodźmy części, bez komplikacji. Pierwsze, w jaki sposób kościoły oszukują. Najczęstsze sztuczki. Przed wymienieniem kościołów dobrze jest zrozumieć, w jaki sposób mogą oszukiwać tak wielu ludzi. Są to proste, ale wydajne techniki, tak jak sprzedawca nalega, aby potrzebować tego produktu, nawet jeśli nie musisz. Zobacz najczęściej używane sztuczki. A. Nasiona. To tak, jak ktoś powiedział, woda pitna jest dobra. Prawda, ale ukrywa się, że posiadanie zbyt dużej ilości wody może zabić, również prawdziwe. W kościele, kiedy mówią tylko o dobrej części Biblii i ukrywają resztę. Przykład. Bóg chce cię błogosławić. Prawda, błogosławi, ale ukrywa, że czasami błogosławieństwo przychodzi po cierpieniu, jak Job, który stracił wszystko przed przywróceniem. Jezus kocha cię takim, jaki jesteś. Prawda, ale ukrywa, że mówi również, idź i nie już Jana godzina 8:11. B. Fałszywe obietnice. Równa propagandysta utraty wagi, która gwarantuje strata 10 kg w jednym tygodniu bez diety. W kościele jest wtedy, gdy obiecują. Daj swoje pieniądze, a Bóg zostanie milionerem. Ale Biblia nigdy nie gwarantuje bogactwa materialnego. Jeśli tak się modlicie, dostaniesz teraz męża w pracę w uzdrowienie. Ale Bóg nie jest maszyną pragnień. C. Strach i poczucie winy. Podobnie jak matka, która mówi, jeśli nie zjesz wszystkiego, tata cię nie polubi. W kościele wtedy mówią, jeśli się stąd wyjdziesz, idź do piekła. Ale zbawienie nie zależy od kościoła, ale Jezusa. Jeśli nie zapłacisz dziesięciny, Bóg cię ukarze. Ale dziesięcinę w Starym Testamencie polegała na wspieraniu lewitów, a nie wypełnianiu sejfu pastore. D. Tradycje, których nie ma w Biblii. Równa reguła rodzinna, która mówi, nie może usiąść w łóżku, nie wiedząc dlaczego. W kościele wtedy wymyślają.
Musi ochrzcić dziecko, w przeciwnym razie idzie do otchłani, Biblia nie mówi o otchłani. Nie możesz nosić spodni, jeśli jesteś kobietą, Biblia mówi o skromności, a nie do rodzaju ubrań. Musisz modlić się do Maryi lub świętych, ale Biblia ma Bogu tylko się modlą. Przywódcy, którzy są właścicielami prawdy. Podobnie jak szef, który nie akceptuje krytyki i myśli, że tylko on wie, jak robić rzeczy. W kościele jest to, gdy pastor nie pozwól ci niczego kwestionować, ale Biblia mówi, aby wszystko zbadać. 1 Tesaloniczan godzina 5:21. Mówi, że tylko on rozumie Biblię, ale Bóg chce, aby wszyscy czytali i rozumieli. Żyje w luksusie, ponieważ wierna potrzeba, ale Jezus był biedny i nauczany pomagać biednym. Drugie 14 kościołów i ich nauki, które wymagają uwagi. Teraz chodźmy do kościołów. Nie jest to nienawidzić żadnego z nich, ale dla was porównywanie z Biblią i sprawdzenie, czy to, czego uczą, to, co powiedzieli Jezus i apostołowie. Niektóre są lepiej znane w Brazylii, niektóre za granicą, ale wszystkie mają miliony wyznawców. Uwaga, nie twierdzę, że wszyscy ludzie w tych kościołach są błędni. Wielu wiernych jest szczerych i powtarza tylko to, co słyszą. Problemem są oficjalne nauki, które odbiegają od Biblii. Pierwszy Kościół rzymskokatolicki. Czego uczy źle lub różni się od Biblii? Zbawienie przez pracę wiara. Mówią, że potrzebujesz wiary i dobrych uczynków, takich jak masa, spowiedź itp. Do zbawienia. Ale Biblia mówi, że tylko wiara w Jezusa zbawia, Efezjan 2, 8-9. Maryja jako współrezydent. Niektórzy papieże i teologowie uczą, że Maryja pomaga oszczędzać ludzi. Ale Biblia mówi, że tylko Jezus jest Zbawicielem, DZ godzina 4:12. Czyściec. Mówią, że po śmierci idziesz do miejsca cierpienia, aby oczyścić się. Ale Biblia nie mówi o tym, że idziesz do nieba czy do piekła, Łukasza 16, 22-26. Nieomylność papieża uczy, że papież N. Może to być złe, gdy mówi o wiary. Ale Biblia mówi, że każdy może popełniać błędy oprócz Boga, 1 Jana 1, 8. Kult obrazów. Módlcie się do Santos i pocałuj posągi. Ale Biblia zabrania wizerunków kultu, Wyjście 20, 4-5. Praktyczny przykład. Jeśli złamiesz szklankę i poprosisz syna o uporządkowanie, może spróbować wlejć odłamki dobre uczynki, ale tylko ty, ojciec, możesz kupić nowy Jezus. Kościół katolicki uczy, że dziecko musi pomagać wkleić i płacić za odłamki. Biblia mówi, że ojciec zapłacił już wszystko na krzyżu. Drudzy świadkowie Jehowy. Czego uczy złego?
Jezus nie jest Bogiem, mówią, że jest niewielkim Bogiem, jak anioł. Ale Biblia mówi, że Jezus jest w 100% Bogiem, Jan 1, 1, Kolosan 2, 9. Nie wierzą w piekło, uczy, że złe po prostu przestają istnieć. Ale Jezus mówił o piekle jako o miejscu cierpienia, Mateusza 25, 46. Zabraniają transfuzji krwi, mówią, że grzech jest grzechem krwi, nawet ratowania życia. Ale Biblia zabrania jedzenia krwi w poświęceniu, a nie transfuzji, DZ godzina 15:20. Tylko oni zostaną zbawieni, myślą, że tylko świadkowie Jehowy idą do nieba. Ale Biblia mówi, że każdy, kto wierzy w Jezusa, zostanie zbawiony, Jana godzina 3:16, niezależnie od wyznania. Praktyczny przykład. Wyobraź sobie, że twój lekarz mówi, ten lek jest trucizną, nie możesz tego wziąć. Ale lek w rzeczywistości ratuje życie. Świadkowie robią to z transfuzją krwi i ludzie umarli z powodu tej zasady. Trzeci Kościół Jezusa Chrystusa z Day Saints, Mormons. Czego uczy złego? Bóg był kiedyś człowiekiem, uczy, że Bóg był człowiekiem, który stał się Bogiem i że możemy również zostać bogami. Ale Biblia mówi, że Bóg zawsze był Bogiem, Psalm 92. Jezus i Lucyfer są braćmi. Mówią, że Jezus i diabeł są dziećmi tego samego Ojca Niebieskiego. Biblia nigdy nie mówi wręcz przeciwnie, mówi, że Jezus jest Bogiem, a Lucyfer jest upadłym aniołem, Izajasza 14, 12-15. Księga Mormona jako inna Biblia uważają, że ta książka jest równie ważna jak Biblia. Ale Biblia ostrzega, nie dodawaj ani nie bierz niczego, Objawienie 22, 18-19. Chrzest dla umarłych, robią chrzty w imię ludzi martwych, aby uratować. Ale Biblia mówi, że każdy z nich jest odpowiedzialny za swoją wiarę, Hebrajczyków godzina 9:27. Praktyczny przykład. Jeśli nauczyciel mówi, że 2 plus 2 równa się 5 i podaj książkę pełną niewłaściwych kont, czy możesz mu zaufać? Mormoni mieszają prawdy biblijne z wynalazkami z Księgi Mormona i to myli wiele ludzi. Czwarte, Uniwersalny Kościół Królestwa Bożego. Czego uczy złego? Teologia dobrobytu uczy, że jeśli dajecie pieniądze Kościołowi, Bóg musi dać ci bogactwo. Ale Biblia mówi, że Bóg błogosławi, ale nie jest zobowiązany do uczynienia cię bogatym, 1 Tymoteusza 6, 8. Gwarantowane uzdrowienie. Mówią, że jeśli masz wystarczającą wiarę, zawsze będzie uzdrowione. Ale Biblia pokazuje, że nawet apostoł Paweł nie został uzdrowiony z problemu, 2 Koryntian 12, 7-9. Demony we wszystkim, winy demony za każdy problem, choroba, bezrobocie, walka małżeńska. Ale czasami życie jest trudne z powodu grzechu lub naszych wyborów, nie tylko przez demona, Galacjan 6, 7. Pasterze, tacy jak pośrednicy, uczy, że potrzebujesz pobłogosławionego pastora.
Ale Biblia mówi, że Jezus jest jedynym mediatorem, 1 Tymoteusza 2, 5. Praktyczny przykład. Jeśli mechanik mówi, zapłać $1000 amerykańskich, które gwarantuje, że twój samochód nigdy więcej nie złamie, czy uwierzyłbyś w to? Universal robi to z wiarą, obiecuje rzeczy, których Biblia nie gwarantuje. Piąte Zgromadzenie Boga, niektóre pasma. Czego uczy złego w niektórych kościołach? Wysokowany legalizm, zabraniają makijażu, fryzury, długich spodni dla kobiet itp., jakby to był grzech. Ale Biblia mówi o skromności, a nie zasad odzieży, 1 Tymoteusza 2, 9. Namaszczenie jako magia. Niektórzy pasterze przechodzą olej lub dmuchają ludzi, jakby wszystko rozwiązało. Ale Biblia mówi, że namaszczenie jest symbolem Ducha Świętego, a nie magicznym rytuałem. 1 Jana godzina 2:27. Dziwne języki jako dowód zbawienia. Uczy, że ci, którzy nie mówią językami, nie mają Ducha Świętego. Ale Biblia mówi, że nie wszyscy mówią językami, 1 Koryntian godzina 12:30. Praktyczny przykład. Jeśli twój szef mówi, że jesteś tylko dobrym pracownikiem, jeśli codziennie nosimy niebieski krawat, nawet jeśli nie poprawi twojej pracy, to legalizm. Niektóre zespoły robią to z zasadami, których nie ma w Biblii. Będę kontynuować inne kościoły w następnych sekcjach, zachowując tę samą prostą i bezpośrednią strukturę. Aby nie przekroczyć limitu znaków, podsumuję następny jeszcze bardziej obiektywnie. Szóste Zgromadzenie Chrześcijańskie w Brazylii. L. Zabraniają głosowania i służą armii, mówią, że to grzech. Ale Biblia nie zabrania, a nawet żołnierze stały się i nadal obsługują, Dzieje 10, 1-48. Nie używają instrumentów muzycznych, myślą, że mogą tylko śpiewać kapelę. Ale Biblia zachęca do muzyki instrumentami, Psalm 150. Wierzą, że tylko oni są prawdziwym kościołem, tak jak Świadkowie Jehowy, ale bez podstaw biblijnych. Mateusza godzina 16:18 mówi o kościołach Jezusa, a nie o denominacji. Przykład to jak klub, który mówi, tylko ci, którzy tu grają, jest mistrzem, ale właściwie ma mistrzostwa gdzie indziej. Siódmy Kościół Baptystów, niektóre pasma. Po zbawieniu, zawsze zbawionym uczy, że po zaakceptowaniu Jezusa nic, co zrobisz, sprawi, że stracisz zbawienie. Ale Biblia mówi, że każdy, kto utrzymuje się w grzechu, może się zgubić, Hebrajczyków 10, 26-27. Ekstremalny kalwinizm. Niektórzy baptyści uczą, że Bóg już wybrał, kto zostanie zbawiony i nie możesz tego zmienić. Ale Biblia mówi, że Bóg chce, aby wszyscy zostali zbawieni, 2 Piotra 3, 9. Przykład to jak ojciec, który mówi, mój syn nigdy mnie nie zawiedzie, ale jeśli jego syn stanie się przestępcą, jego ojciec będzie smutny. Bóg jest również zasmucony, przez który go opuszcza. Ósmy Kościół Adwentystów Dnia Siódmego.
Gwardia szabatu jako zbawienie. Uczy, że jeśli nie zachowasz szabatu, nie zostanie on zbawiony. Ale Biblia mówi, że Jezus jest prawdziwym odpoczynkiem, Hebrajczyków 4, 9 października. Ellen G. White jako proroketka daje jej pisma prawie takie samo znaczenie jak Biblia. Ale Biblia ostrzega, tylko to Słowo Boże, 2 Tymoteusza godzina 3:16. Mówią, że Jezus powrócił w 1844 roku. Niewidocznie, ale Biblia mówi, że powrót Jezusa będzie widoczny i chwalebny, objawienie 1:7. Przykład, to jak oznaczenie grilla na sobotę i powiedzenie, że ci, którzy nie są twoim przyjacielem, nie są już. Bóg tego nie robi, chce naszych serc, a nie tylko zasad. Dziewiąty Kościół odrodzony w Chrystusie. Radykalna teologia dobrobytu uczy, że jeśli nie jesteście bogaty, to dlatego, że nie masz wiary. Ale Biblia pokazuje, że wielu sług Bożych było biednych, Mateusza godzina 8:20. Osobowości kultu. Niektórzy przywódcy są traktowani jak superapostles. Ale Biblia mówi, że nie ubóstwianie mężczyzn 1 Koryntian 3, 5-7. Przykład to jak trener, który mówi, jeśli nie wygrasz wyścigu, to dlatego, że mi nie wierzysz. Wiara nie jest w pastorach, jest w Bogu. Dziesiąty Kościół Foursquare. Nadmierny nacisk na cuda. Niektórzy pasterze uzdrawianie pokazują, że wyglądają bardziej magicznie. Ale Biblia mówi, że cuda są znakami, a nie pokazując 1 Koryntian godzina 14:22. Dziesięcinę jako obowiązkowa do błogosławieństwa. Uczy, że jeśli nie zapłacisz 10%, Bóg nie błogosławi. Ale dziesięcinę w Nowym Testamencie jest dobrowolna, 2 Koryntian 9, 7. Przykład, to jest jak sprzedawca, który mówi, jeśli nie kupisz mojego produktu, twoje życie nie będzie lepsze. Bóg nie szantaż. 11. Kościół Maranata. Ekskluzywne objawienia. Założyciel powiedział, że otrzymał bezpośrednie przesłania od Boga, jakby to był nowy apostoł. Ale Biblia mówi, że objawienie jest już zakończone, Judasz 1, 3. Izolacja członków. Niektórzy są zachęcani do wycinania rodziny i przyjaciół z innych kościołów. Ale Biblia ma miłość do wszystkich, Jan godzina 13:34. Przykład to jak grupa WhatsApp, która wydala tych, którzy nie zgadzają się ze wszystkim. Bóg nie chce robotów, chce darmowych dzieci. 12. Światowy Kościół Moc Boga. Zastosowanie uświęconych przedmiotów, sprzedaj wodę, olej, róże itp., jakby mieli magiczną moc. Ale Biblia mówi, że moc jest w Bogu, a nie w rzeczach, DZ 19, 11 grudnia.
Kult przywódcy, założyciel Valdemiro Santiago jest traktowany jako Bóg. Ale Biblia mówi, że tylko Jezus jest Pan, Filipian 2, 10 listopada. Przykład to jak kupowanie bransoletki. Szczęśliwa w radzie gazetowej, myśląc, że rozwiąże swoje problemy. Wiara nie jest amuletem, jest zaufaniem do Boga. 13. Kościół odrodzony w Chrystusie. Nadmierne skupienie się na dobrobycie. Często głównym przesłaniem jest DIY, aby się wzbogacić. Ale Jezus ostrzegł. Uważaj na tych, którzy chcą tylko swoich pieniędzy, Mateusza godzina 7:15. Skandale korupcyjne, przywódcy zostali już aresztowani za odchylenie pieniędzy od Kościoła. Biblia mówi, że lider musi być przykładem, 1 Tymoteusza 3, 2-3. Przykład to jest jak sprzedawca, który obiecuje, że dostaniesz milionera, jeśli kupisz swój kurs, ale ostatecznie po prostu się bogate. Niech Bóg błogosławi, ale to nie jest maszyna pieniężna. 14. Świadkowie Jehowy. Zaprzeczają boskości Jezusa. Mówią, że jest tylko aniołem, ale Biblia pokazuje, że Jezus jest Bogiem, Jan 1, 1, 14. Transfuzja krwi. Nawet w przypadku życia lub śmierci przestrzegają ludzkich zasad, a nie kochają innych, MK godzina 12:31. Zmień Biblię, mają własną wersję tłumaczenie Nowego Świata, która zmienia wersety, aby pasowały do ich przekonań. Biblia ostrzega, nie dodawaj ani nie bierz niczego, Objawienie 22, 18-19. Przykład, to jest jak lekarz, który zabrania sprawdzonego leku, ponieważ jego podręcznik mówi, że jest zły, nawet widzi ludzi umierających. Bóg daje życie, a nie rządy, które zabijają. Jak wiedzieć, czy twój kościół jest na dobrej drodze? Zapytać. Pierwsze, czy bardziej o Jezusie czy pastorze? Jeśli lider jest traktowany jako gwiazda, uważaj. Drugie, czy pieniądze są używane na pomoc lub na luksus? Jezus chwalił biedną wdowę, która dała wszystko, a nie bogaty, który dał się pojawić, MK 12, 41-44. Trzecie, czy mogę zadać pytanie, czy zmuszam się do połknięcia wszystkiego? Bóg nie boi się wątpliwości, Habakuk 1, 2-3. Czwarte, czy Biblia jest czytana na całym świecie, czy tylko luźne wersety? Ci, którzy ukrywają kontekst, mogą ukrywać prawdę, 2 Tymoteusza godzina 2:15. Co zrobić, jeśli okaże się, że twój kościół oszukuje? Nie chodź sam, poszukaj innych chrześcijan, którzy kochają prawdę, Hebrajczyków 10, 24-25. Przestudiuj Biblię bez filtrów, przeczytaj sam, bez zależności od tego, co mówią w ambonie, DZ godzina 17:11. Mów z miłością, jeśli chcesz się zmierzyć, rób Jezusa, z prawdą i współczuciem, Efezjan godzina 4:15. Pamiętaj, Bóg nie jest w doskonałych kościołach, ale w szczerych sercach.
Ważną rzeczą nie jest nazwa fasady, ale jeśli uczy się całej Rady Bożej, DZ godzina 20:27, nie tylko to, co pozbawione. Jak zidentyfikować kościół, który zniekształca prawdę? Wiele kościołów zaczyna dobrze, ale z czasem zmieniają swój cel. Problemem nie jest okazjonalny błąd, każdy człowiek tęskni, ale kiedy kłamstwa stają się zasadą, a prawda jest celowo ukryta. Oto kilka znaków ostrzegawczych. Pierwszego lidera nigdy nie można zakwestionować. Jeśli zadasz szczere pytanie i nazywasz się buntownikiem lub bez wiary, uważaj. Zdrowi przywódcy nie boją się omawiać Biblii. Sam Jezus odpowiedział na wątpliwości Jan 3, 1-21. Jeśli tylko mężczyzna lub mała kopuła decyduje wszystko bez przejrzystości, jest to znak kontroli, a nie duchowość. Drugie, pieniądze są ważniejsze niż ludzie. Kościoły, które żyją, mówiąc o siewaniu, ofercie wiary lub dziesięciny, aby otrzymać błogosławieństwa, często używają Boga jako waluty wymiany. Biblia uczy pomagania potrzebującym Jakuba 2, 15-16, nie wzbogacania pastorów dyszami i rezydencjami. Jeśli presja na pieniądze jest stała, bądź ostrożny. Trzecie wersety są skręcone, aby uzasadnić wszystko. Klasyczny przykład, nie dotykaj mojego namaszczonego, Psalm 105, 15, służy do ochrony krytycznych liderów. Ale ten werset mówi o Bogu, który chroni swój lud Izrael, a nie skorumpowane pasterze. Kolejne powszechne nadużycie. Bóg cię pobłogosławi, jeśli dasz więcej, ale Biblia nigdy nie obiecuje bogactwa w zamian za darowizny, 1 Tymoteusza 6, 6 października. Czwarty, strach i poczucie winy są używane do kontrolowania. Jeśli się stąd wydostaniesz, stracisz błogosławieństwo, Bóg cię ukarze, ten kościół ma tylko prawdę. Te frazy tworzą zależność emocjonalną. Jezus uwolnił ludzi, Łukasza godzina 4:18, nie aresztuje ich groźbami. Zdrowy kościół nie sprawia, że czujesz się utknięty, ale swobodnie podążać za Bogiem. Piąta, łaska Boga staje się licencją na grzech. Niektóre kościoły głoszą, że po zaakceptowaniu Jezusa możesz żyć tak, jak chcesz, wszystko jest w porządku. Inni robią coś przeciwnego. Nakładają zasady, których ani Biblia, jak zakazać makijażu, fryzury lub niektórych rodzajów muzyki. Dwie skrajności są niebezpieczne. Prawdziwa łaska przekształca serce, Tytus 2, 11 grudnia, bez usprawiedliwienia dla nieposłuszeństwa lub tworzenia ludzkich praw. Szóste, dramatyczne historie zastępują nauczanie biblijne. Ekscytujące zeznania są dobre, ale jeśli usługa staje się pokazem wątpliwych cudów, złoto w zębach, olej uzdrawiający, ogólne proroctwa, bez podstaw w słowie, jest znakiem, że wiara opiera się na uczuciach, a nie Bogu. Jezus robił cuda, ale zawsze wskazywał na prawdę, Jan 20, 30-31.
Siódmi, krytycy są demonizowani. Jeśli pytanie nazywa się wrogiem, agentem szatana lub dzielnik, dzieje się tak dlatego, że nie chcą, abyś pomyśleli. Paweł chwalił nawet Berejczyków za sprawdzenie ich słów, DZ godzina 17:11. Kościół, który nie popiera pytań, to coś ukrywa. A teraz? Jak wydostać się z toksycznego kościoła bez utraty wiary? Pierwsze, nie wyrzucaj dziecka z brudną wodą. Wydostanie się z problematycznego kościoła nie oznacza porzucenia Boga. Wiele osób myli błędy ludzi z porażką Boga, ale jest święty, nawet gdy jego sługowie nie są. Drugie, znajdź miejsce, w którym Biblia jest traktowana poważnie. Poszukaj społeczności, która naucz całego słowa, nie tylko wygodne wersety. Również pytania i dyskusje. Nie stawia pastora jako właściciela prawdy. Ćwicz miłość bez zainteresowania, 1 Jana godzina 3:18. Trzecie, nie zmieniaj więzienia dla innego. Uważaj, aby nie upaść do innej skrajności. Jeśli opuściłeś legalistyczny kościół pełen zasad, nie idź do takiego, który ignoruje grzech. Jeśli zostawił taki, który nadużywa pieniędzy, nie wprowadza takiego, który głosi ubóstwo jako cnotę absolutną. Równowaga jest w Chrystusie, Kolosan 2, 8 października. Czwarte, odbuduj swoją wiarę na podstawie Biblii, a nie ludzi. Wiele osób podąża za pasterzami, a nie Jezusem. Kiedy przywódca upada, ich wiara idzie razem. Ale Chrystus jest skałą 1 Koryntian 10, 4. Jeśli twoja wiara zależała od człowieka, teraz jest czas, aby poznać Boga dla siebie. Ważne ostrzeżenie, nie bądź gorzki. Łatwo się złosić po oszukaniu. Ale nienawiść się nie leczy. Paweł, który został oszukany przez faryzeuszy, nie stał się cynicznym. Nadal głosił miłość, 1 Koryntian 13. Pozwól Bogu uwolnić wasze rany, ale nie pozwól, aby gorycz odsunął cię od Niego. Bóg nie jest przywiązany do kościołów, On jest z kim. Pamiętaj, że prawdziwy Kościół nie jest budynkiem ani wyznaniem, ale ludzie, którzy kochają Boga i żyją swoim słowem, 1 Piotra 2, 9. Jeśli szukasz prawdy, nawet jeśli przez chwilę sam, Bóg cię nie porzuci. Co jeśli twój obecny Kościół nie ma w tych skrajności? Doskonały. Ale bądź świadomy. Nawet najlepsi mogą się przekierować. Sekretem nie jest zaufanie do instytucji, ale w Chrystusie i w Biblii, która jest naszym kompasem. Sprawdź wszystko. Zachowaj to, co jest dobre. 1 Tesaloniczan godzina 5:21.